Hej, hej, hello, witajcie moi drodzy na kanale Rapture is Coming, pochwycenie jest blisko. Dzisiaj bardzo, bardzo króciutki filmik i szybki. Będzie zaraz jeszcze, za chwilę powinien być drugi. Powiem Wam, że Bóg jest niesamowity, bo naprawdę to, co mówię, to, co Wam przekazuję, jest bardzo ważne dla Was, dla nas wszystkich. E, ostatni filmik o pocieszaniu e, na siebie nawzajem. Bóg po prostu kolejny raz potwierdził przez inne osoby na YouTubie, tam po prostu, które no nie znam ich i oni nie znają mnie. I powiem Wam, że to jest niesamowite, bo czy, taki tutaj jeden e, Watchman, chyba Adam, albo jakoś tak on się nazywał, nie pamiętam. Powiem Wam, ja nie wchodzę szukając potwierdzeń dlatego, żeby potwierdzić siebie. E, nie wchodzę na takie coś. E, ja wchodzę po prostu normalnie na filmiki, które tam przypadkowo czasami nawet się pojawiają i powiem Wam, i czytał to samo, ten sam werset, ten sam kawałek normalnie, który ja Wam czytałam ostatnio o, po, o pocieszaniu i właśnie by się nawzajem pocieszać jeden drugiego, bo został naprawdę malutki kawałek czasu. Także powiem Wam, że po prostu to jest niesamowite i chcę Was zachęcić, byśmy się pocieszali. Jeszcze zostało troszkę. Wytrzymaj, wytrzymaj, módl się, a na pewno Pan Bóg Ci pokaże, objawi to, co właśnie mi pokazuje. To jest po prostu niesamowite. To jest niesamowite, słuchajcie. Jestem mega happy, bardzo szczęśliwa, także Was serdecznie pozdrawiam i trzymajcie się bardzo, bardzo ciepło.